Przed wyruszeniem w trudną kulinarną drogę należy zebrać drużynę. Z kim zwiąże swoje losy Dawid?
Dawid, teraz miałeś podjąć decyzję. Jaka jest twoja drużyna?
Na swoją drużynę chciałbym nominować tutaj.
Piotr.
Tutaj.
Witek.
Witek.
Oliwia.
Tutaj. Oliwia. Tutaj.
Leczka.
I Laura. Laura.
Lidka, czy zgadzasz się z tym, że reszta ekipy jest twoja?
Oczywiście.
Gotowi? Tak! No to do pracy.
Przed uczestnikami dwugodzinny prep, czyli czas przed przyjściem gości, kiedy należy przygotować poszczególne elementy dań z karty, by ich późniejsze wydawanie szło możliwie najsprawniej. Dla lepszej organizacji pracy każdy powinien od początku mieć przydzielone stanowisko.
Dobra, możemy ustalić, kto co robi? Bo dalej nie wiemy.
Ja robię portobello.
No to ty robisz portobello.
Ja działam desery.
Ja tatara i antrykota.
Ja robię krem z bobu, risotto i robię i robię ten...
Wellingtona.
Wellingtona.
Czyli prawie 1/3 menu jest na głowie Dawida.
Teraz tak, dzielę was na sekcję desery, tatar.
Dobra.
Ravioli. Ty mi pomożesz od portobello.
Tak jest, szefowa.
Dawid, jak z proporcjami robimy? Robimy wszystko z podwójnej porcji czy z pojedynczej?
Zróbmy początkowo z podwójnej.
A ja desery?
Nie robiłbym.
No dobra.
O, zaczęło się.
Czy my mamy kontrolę na wszystkie patelnie na ogień?
Nie. To jest do wywalenia już.
Boże drogi, będą tarli homara na tarce.
Szefowa, szalotka do homara cała, czy tylko szczypior?
Ale to nie jest szalotka.
Będzie wesoło.
Co robimy?
O matko.
Tempo.
A myślmy spokojnie, oddech.
Chyba dobre.
Myślisz, że zrozumieli w ogóle ideę prepa?
Mi się wydaje, że oni w ogóle nie rozumieją, czy prep to jest najważniejszy moment Z całego dnia.
no tak. Jak się nie
Bez prepa to nie ma serwis. W gastronomii, jak my nazywamy to prep, czy mise en place, to jest nasza religia.
Ale oni robią może mise en place do prepa.
Czyli po polsku przygotowanie do przygotowania.
Mise en place do prepa.